Podaj przykład czegoś, co lata. Igor, byłeś pierwszy.
Samolot.
Za 20.
Ptak.
Za 25. Patryk odpowiada.
Balon.
0.
Latawiec.
Za 5.
Mucha.
Za 10.
Co lata? Tak to lata, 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 lata.
Odliczaj go już.
Strata czasu. Igor Narada.
Helikopter.
0.
Ja.
Igor odpowiada.
Rakieta?
Patryk, przejmujesz punkty.
Znaczy, nie stracił. <laughs> A co było ostatnie?
60. Ptaki, samoloty, motyl, mucha, latawiec.
To nie
Okej.
Czyli motyl.
byłem nawet blisko motyla.
Co zakładamy do spania? Igor, byłeś chyba pierwszy. Mhm.
Piżamę.
Za 25 odpowiadasz.
A.
To było głupie, że się zgłosiłem, tak szczerze.
Strata czasu pierwsza.
Jemu dłużej dałaś. Skarpetki.
Za 10.
Okej.
Kurde.
Majtki.
Zaliczę bielizna. Za 20.
Okej. Spodenki.
Drugi X.
Patryk Narada.
Dobra.
Patryk Narada.
Czekaj, co można jeszcze? Koszulkę.
Za 5.
O kurde.
Jeszcze jedna została, tak?
Tak.
Na oczy opaskę.
X. Nie ma.
Ej, a to był mój typ.
Patryk.
<laughs> To był mój typ.
Patryk odpowiada.
Stopery do uszu.
Źle. Za 15 była koszula nocna.
Ja.